Wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu, a twoje zmysły od razu przenoszą cię na tropikalną wyspę. I to wszystko dzięki ekspozycji marki Corona stworzonej przez agencję Edelweiss. To nie jest zwykła ekspozycja, to kompletnie przemyślany projekt, który od momentu wejścia do sklepu angażuje klientów na każdym kroku. Projektanci z agencji Edelweiss wiedzieli, jak ważne jest stworzenie unikalnego doświadczenia zakupowego. Postawili na naturalne materiały, drewno, żywą zieleń, które nie tylko przyciągają wzrok, ale także wprowadzają do sklepu atmosferę lekkości i relaksu, jak na wakacyjnej plaży. Każdy element tej wyspy jest przemyślany, by kojarzyć się z latem, słońcem, chwilą odpoczynku, co idealnie współgra z promowaną marką. Ale to nie koniec. Edelweiss zadbało nie tylko o estetykę, ale również o funkcjonalność. Ekspozycja została tak zaprojektowana, by klient nie tylko zobaczył produkt, ale naprawdę go doświadczył. Gdy zbliżasz się, czujesz zapach drewna, widzisz naturalną zieleń, to wszystko sprawia, że zanurzasz się w klimacie, który przenosi cię na wakacje. Dzięki tej ekspozycji produkt jest nie tylko już jednym z wielu produktów w sklepie, ale stał się częścią przeżycia, którego klienci nie zapomną tak szybko. A wiesz, co jest najlepsze? Ta unikalna, przyciągająca wzrok aranżacja sprawia, że produkty sprzedają się jeszcze lepiej, bo klienci chcą być częścią tego doświadczenia. Właśnie tak działa prawdziwa magia marketingu. To coś więcej niż sprzedaż, to budowanie emocji i atmosfery oraz niezapomnianych chwil w punkcie sprzedaży.